Kuba Wojewódzki między słowami o ślubie z Rosińską. Prawda czy przedświąteczna burza medialna? Od wielu lat Kuba Wojewódzki uznawany jest za jedną z najbardziej kontrowersyjnych i wpływowych postaci polskiej telewizji. Jako dziennikarz i celebryta nazywany jest duszą kultowego talk show na antenie TVN, miejsca, gdzie każdy odcinek przyciąga miliony widzów i regularnie generuje gorące tematy rozprzestrzeniające się w mediach społecznościowych. Styl prowadzenia programu przez Wojewódzkiego jest silnie naznaczony jego osobowością. Cięty, ironiczny, momentami prowokacyjny, nie bojący się stawiać gości w ogniu trudnych pytań, co czyni jego program prawdziwym centrum opinii publicznej. W wieku 62 lat Wojewódzki słynie nie tylko z elokwencji i wyrazistej osobowości telewizyjnej, ale także z głośnego życia prywatnego, które od lat budzi emocje. Stał się on niemal symbolem wiecznego kawalera polskiego showbiznesu, często widywany w towarzystwie młodszych kobiet, otwarcie cieszący się wolnością i wielokrotnie deklarujący brak zamiaru wstąpienia w związek małżeński. To właśnie to podejście do życia sprawiło, że Wojewódzki jest postacią tyleż podziwianą, co kontrowersyjną, zwłaszcza w społeczeństwie, które wciąż przywiązuje dużą wagę do tradycyjnych wartości rodzinnych. Polskie media wielokrotnie rozpisywały się o jego relacjach uczuciowych, z których najbardziej medialne były te z Anną Muchą, Renatą Kaczoruk czy Anną Markowską. Choć związki te budziły ogromne zainteresowanie opinii publicznej, kończyły się w ciszy, co tylko utwierdzało w oczach widzów wizerunek Kuby Wojewódzkiego jako kogoś, kto kocha, ale się nie żeni. Na tym tle niespodziewane potwierdzenie przez Wojewódzkiego informacji dotyczących ślubu na antenie telewizyjnej kilka tygodni temu wprawiło opinię publiczną w prawdziwe osłupienie. To nie była informacja z pobocznego źródła. To sama gwiazda telewizji przyznała się do krążących plotek, a nawet publicznie zaprezentowała obrączkę przed kamerami. Ten gest natychmiast wywołał falę dyskusji. Czy to sygnał prawdziwego przełomu w życiu człowieka, który nie wierzył w małżeństwo, czy może tylko kolejny medialny twist w stylu Kuby Wojewódzkiego, który od dawna słynie z igrania na granicy prawdy i fałszu, sfery prywatnej i scenicznej kreacji? Tuż po szokującej wypowiedzi Kuby Wojewódzkiego polskie media natychmiast rozpoczęły prawdziwe polowanie w celu ustalenia tożsamości kobiety, która miałaby być jego przyszłą partnerką życiową. W kontekście wizerunku Wojewódzkiego jako zatwardziałego singla, Każdy ślad dotyczący małżeństwa stawał się gorącym tematem. Bardzo szybko najczęściej wymienianym nazwiskiem stała się Żaneta Rosińska, znana widzom TVN Pogodynka, którą wielu kojarzy z porannego programu Dzień Dobry TVN. Choć oboje nigdy oficjalnie nie potwierdzili swojego związku, Wojewódzki i Rosińska nieustannie trzymali opinię publiczną w napięciu poprzez drobne, ale wymowne gesty. Fakt, że oboje zaczęli pojawiać się publicznie z obrączkami na palcach, w połączeniu z postami w mediach społecznościowych sugerującymi prywatną zażyłość, został szybko zinterpretowany przez internautów jako bezdźwięczne sygnały o relacji wykraczającej daleko poza ramy koleżeństwa z pracy. Co istotne, oboje wybrali milczenie wobec fali spekulacji. Postawa ta sprawiła, że cała historia stała się jeszcze bardziej nieprzewidywalna i atrakcyjna dla mediów. Jeden z najbardziej intrygujących wpisów pochodził od samej Rosińskiej, która niespodziewanie napisała: Postanowiliśmy z mężem, że nigdy nie będziemy kłaść się spać pokłóceni. Nie śpimy od soboty. Ten żartobliwy, z pozoru niewinny status natychmiast podsycił domysły. Publiczne użycie przez Rosińską słowa mąż sprawiło, że wielu zaczęło zadawać pytanie, czy to tylko subtelny żart, czy celowe puszczenie oka do fanów. W kontekście wcześniejszych, niejasnych wypowiedzi Wojewódzkiego, ten wpis został uznany za brakujący element układanki, przyczyniając się do rozprzestrzenienia plotek o ślubie, które stały się tematem numer 1 w prasie i mediach społecznościowych w Polsce. Kulminacja ciekawości nastąpiła tuż przed Wigilią, gdy Kuba Wojewódzki niespodziewanie opublikował na swoim profilu na Instagramie zaproszenie na koncert kolęd TVN. Na pierwszy rzut oka wyglądało to na zwykłą promocję programu, jednak lista prowadzących szybko przyciągnęła uwagę opinii publicznej. Wydarzenie prowadzili Paulina Krupińska, Krzysztof Skórzyński oraz Żaneta Rosińska, nazwisko, które od pewnego czasu nieodłącznie towarzyszyło plotkom wokół Wojewódzkiego. 24 grudnia zapraszam Was na wspólne rodzinne kolędowanie w TVN. Moja rodzina też tam będzie, napisał Wojewódzki w swoim typowym, na wpół żartobliwym tonie. Jednak to właśnie sformułowanie „moja rodzina” w kontekście niegasnących spekulacji zostało poddane szczegółowej analizie przez obserwatorów mediów. Dla kogoś, kto przez lata unikał małżeństwa i tradycyjnej koncepcji rodziny, takie stwierdzenie uznano za nietypowe, a wręcz sugerujące coś więcej niż czysty przypadek. Co ciekawsze, pierwszy komentarz pod tym postem nie należał do fana czy przypadkowego kolegi, lecz do samej Rosińskiej.
Dziennikarka zostawiła jedynie emotikonę serca, bez słów, bez dodatkowych wyjaśnień. Jednak w świecie mediów i portali społecznościowych zamierzone milczenie mówi czasem więcej niż 1000 słów. Ten drobny, z pozoru błahy szczegół wystarczyłby rozpalić wyobraźnię internautów. Dla opinii publicznej to tylko emotikona. Dla mediów to ukryty sygnał. Ostatni element sprawiający, że opowieść o ślubie Kuby Wojewódzkiego weszła w fazę kulminacyjną tuż przed okresem świątecznym. Czy Kuba Wojewódzki rzeczywiście otworzył zupełnie nowy rozdział w swoim życiu? Czy to wciąż tylko medialna gra w jego stylu? W te święta polscy widzowie prawdopodobnie nadal będą czekać.